Bydgoszcz jest wielkim placem budowy w obszarze infrastruktury związanej właśnie z kulturą i dedykowanej kulturze. Tu akurat stoimy przed jedną z najmniejszych inwestycji za kilka milionów złotych, 8 bodajże milionów złotych, związanej z elewacją, ociepleniem, termomodernizacją budynku miejskiej naszej galerii.
Cieszę się bardzo, że udało się przeprowadzić ten remont w taki sposób, że mogliśmy zachować tą jak najwięcej z oryginalnej tkanki, to znaczy technologicznie musiał tu się pojawić nowy kamień, ale jest on ułożony w ten sam sposób. Nie zaburzaliśmy tego pierwotnego projektu, który w mojej ocenie jest bardzo ważny i też na tle właśnie architektury lat 70. Bydgoszczy ważny odnotowania. Tak jak pan prezydent już tutaj wspomniał, to jest etap pierwszy. My myślimy o tym, żeby zająć się teraz wnętrzami, głównie też przystosowaniem i jakby połączeniem budynku, bo po mojej stronie widać też kawałek biurowca, który był kiedyś bursą szkoły, która tutaj istniała i on jakby mocno zaburza ten architektoniczny krajobraz.
Chciałbym podziękować pani dyrektor Urzędu Miasta za tą współpracę, która była bardzo pomyślna. Wspólnie udało nam się zrealizować to piękne dzieło. Co tu więcej o tym mówić? Proszę spojrzeć, jak to wygląda. Tutaj natura sama nam wykreowała obiekt sztuki. Celem tej realizacji było odtworzenie pierwotnego wizerunku tej galerii, ale oczywiście w nowym wydaniu. Został wymieniony piaskowiec na elewacji, został wykonany w nowoczesnej technologii, w technologii elewacji wentylowanej. Zostało dodane docieplenie, gruba warstwa docieplenia, więc teraz mówiąc o środowisku, o kwestiach oszczędzania, tutaj galeria będzie jednym z pierwszych budynków, które będą spełniać wszelkie kryteria. I z ramienia firmy Corpol Invest jeszcze raz dziękuję wszystkim za możliwość realizacji tej pięknej inwestycji.